Witajcie. Witajcie na moim kanale. Działasz, mikrofonku? Działa. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj bardzo emocjonujący film. Bardzo, bardzo, bardzo. Każdy film jest emocjonujący, ale ja muszę tak gadać. <laughs> Więc gadam. Ale nie, dlaczego jest aż tak bardzo ekscytujący, tak jak widzicie? Ponieważ zamówiłam całą kolekcję Kim Kardashian West i to jest ta KKW x Mario The Artist and Muse Collection. Tyle, ile od Was dostawałam zapytań: Marta, przetestujesz kolekcję Kim Kardashian, albo kiedyś, czy kiedykolwiek na kanale będzie test kosmetyków KKW. I nastała ta chwila. Ja już kiedyś chciałam kupić kilka tych kosmetyków, ale zawsze mówię, kurczę, coś nowego. Ja już też nie nadążam nad tymi nowościami. Uznałam, że paleta jest na tyle neutralna i fajna i podoba mi się. Mario jest makijażystą Kim Kardashian i jest on bardzo znany w internecie. Jeśli nie wiecie, kim jest, no to polecam nadrobić zaległości. Jest to cudowny człowiek, cudowna osobowość, niesamowita skromność. Pracuje z Kim Kardashian, zawsze jest jej makijażystą od lat. Współpracują razem, tworzą produkty, kosmetyki i muszę Wam powiedzieć, że strasznie mi ich historia urzeka, ta ich przyjaźń, która ich łączy, jest taka fantastyczna i bardzo inspirująca. I muszę Wam powiedzieć, że po prostu chyba dla uczczenia tego, że jestem wielką fanką Mario, bo nie mogę powiedzieć, że jestem wielką fanką Kim, bo jestem fanką Kim, jeśli chodzi o jej urodę, natomiast to, co robi w internecie i w social mediach, nie jest mi jakoś bliskie mojemu sercu, będę szczera, natomiast to, co robi Mario, jest mi bardzo bliskie mojemu sercu, ponieważ Mario pokazuje taką klasyczną odsłonę makijażu, pokazuje, że nie trzeba robić cut crease'a, żeby wykonywać piękne makijaże. On robi te makijaże mocne, intensywne, czasami delikatne i stonowane, ale robi je w ten taki klasyczny sposób. Przy tym wszystkim to ma taki smak i klasę, dlatego strasznie lubię jego pracę. Wydali razem The Artist and Muse Collection, w skład której wchodzi paletka cieni. Jest pomadka do ust oraz błyszczyk, jest róż i kredka. Mówię, dobra, co ja będę samą paletkę kupować, nigdy nie testowałam tych kosmetyków, mówię, wzięłam po prostu całą kolekcję. Kupiłam od razu na premierze, bo chciałam właśnie wykorzystać. Przygotowałam już wstępnie twarz z wami mówiąc z wami, bo ja często wchodzę na live i na live'ie właśnie na Instagramie, jeśli nie jesteś na moim Instagramie, to uważam, że wiele tracisz. <laughs> Taka skromna. <laughs> Ale wiele tracisz. Czy długo czekałam na przesyłkę? No tak z ponad tydzień czasu. Czy zapłaciłam jakieś dodatkowe opłaty? Nie, nie zapłaciłam nic dodatkowego. Nie zapłaciłam. Dobra, rozpakowałam te kosmetyki. I wygląda to następująco. Mamy róż do policzków, który wygląda bardzo obiecująco. Bardzo mi się kolor podoba. O Jezu, uwielbiam takie kolory. Jest pomadka w takim nudowym odcieniu. Nie jestem fanką pomadek i bardzo mnie boli, że w tej kolekcji nie ma żadnego matu, no ale okej. Mam również błyszczyk, też w takim nudowym odcieniu. Jest kredka oraz jest paletka z cieniami, która ma bardzo neutralne tony. Pokażę Wam swatche wszystkich odcieni, jak to się prezentuje. Tak prezentuje się cała kolekcja. No dobra, chodźcie bliżej. Zaczynamy make-up. No dobra, prawdziwym wyzwaniem będzie dzisiaj zrobić makijaż, ponieważ mam tak po prostu ostatnio przesuszone powieki. Nałożyłam dzisiaj bazę pod cienie P. Louise Beige Academy. I może zacznę od tego Glam King odcienia. Bardzo fajny, neutralny odcień, taki bym powiedziała mega klasyczny. Kolejny kolor, który użyję, to jest ten brąz I'm Inspired. Odrobinę wezmę tego cienia Look Up. I teraz chciałabym położyć właśnie błyski. Teraz w sumie sama nie wiem, bo Beauty Champagne jest takim po prostu oklepanym. Mario Mousse aż się tutaj prosi i byłby może czymś innym. Ale strasznie mnie korci ten... No, ale on będzie tutaj bardzo taki nie... Co to jest? <laughs> Słyszycie to? Ale jeszcze mamy tutaj takie I Need More Light, takie stare złoto. W ogóle kocham stare złoto na powiekach. Ale chciałabym pójść w coś nietypowego, dlatego wezmę ten odcień. Nanoszę.
Taki nieoczywisty, bardzo lekki błysk. Taki, bym powiedziała, jak macie dzień, że nie chcecie błyszczeć za bardzo, to to jest idealny kolor. <laughs> Czas na wewnętrzny kącik i tutaj już wezmę A Beauty Champagne. W ogóle chcę wam powiedzieć, że to, nie wiem, czy to będzie widoczne, ale tutaj ten cień całe lata. Ale dobrze przywiera do pędzla syntetycznego. Wyjdzie mi z tego klasyk, jak nie wiem. Dobra, ten sam A Beauty Champagne kolor. Dam jeszcze na środek powieki, by rozświetlić odrobinę. Jeszcze takim malutkim pędzelkiem ten najciemniejszy brąz. Ok, chcę jeszcze spróbować jednej rzeczy, bo mam tutaj taki So Many Paparazzi. Ciekawa jestem, on jest bardzo ciemny, ale to jest, myślę, przystosowany do karnacji Kim. Spróbuję tutaj oczyścić. Nie wiem, czy mi to nie przyciemni. Nie, on jest za ciemny. Szkoda, <laughs> że tutaj nie ma takiego neutralnego odcienia, który by się nadał dla trochę jaśniejszych karnacji. Jest bardzo taka sprofilowana tylko pod Kim, bym powiedziała, i pod jej karnację, ta paletka. A więc tutaj trochę ubolewam nad tym. No dobra, robię krechę. Chciałabym, żeby dzisiaj ten makijaż był taki miękki, tak jak jest tutaj na zdjęciu, więc zależy mi na tym, żeby dzisiaj nie robić sobie takiego winga. Biorę sobie cień Artistry, to jest taki stalowy, szary i tutaj staram się rozetrzeć tą kreskę. Zobaczymy, czy mi się to uda. Powiem wam, że całkiem fajnie to wyszło. Podoba mi się ten efekt i to samo zrobię tutaj. Dorzucę. Myślałam, że on będzie trochę tutaj za jasny i się nie połączy, ale cienie łączą się przepięknie.
Okej, przyznam szczerze, że bardziej mi się podoba teraz makijaż niż podobał mi się przed chwilą. Bo mówię, brązy, nuda. <laughs> Ale teraz muszę przyznać, że jest całkiem okej. Wytuszuję rzęsy, przykleję sztuczne i za chwilę do Was wracam. Weszły dramatyczne lasze, ale do tego makijażu będą pasować też delikatne rzęsy. Ja się tutaj mocno zasugerowałam zdjęciem. Widzę, że Kim ma bardzo takie teatralne rzęsy do tego makijażu, więc i ja postanowiłam założyć takie. Ale będą pasować delikatniejsze i tak dalej. Ja po prostu miałam dzisiaj ochotę na taki, wiecie, <laughs> coś w tym stylu. Makijaż oka uważam jest gotowy i położę na policzki róż. Ten róż wygląda obłędnie. Wezmę sobie mój pędzel. O, proszę bardzo. On się nazywa Very Graceful. Wydaje się być mega napigmentowany. Wow, <laughs> jest. Będę musiała doblendować wszystko razem. Okej, potrzebuję jakiegoś pędzla. O, Real Techniques. O, bardzo ładnie się blenduje. No, powiem Wam, że wygląda to całkiem dobrze. Widziałam jedną recenzję Patryka Stara i on uważał, że to nie jest napigmentowane. To jest bardzo napigmentowane. Teraz tak mam, wiecie, <laughs> każdy ma inną opinię. <laughs> Biorę teraz konturówkę do ust. Ona się nazywa Lip Liner Beauty Icon. To jest taki kolor, że uważam, że równie pięknie będzie wyglądać również... O! Nienawidzę. Dobra. Uważam, że jest to bardzo uniwersalny odcień. Idealnie też będzie nadawał się do oczu. Położę teraz pomadkę, która wygląda w ten sposób. Nazywa się He's a Mixer. Oj, ona jest bardzo matowa. Teraz się nie dziwię, że dorzucili błyszczyk do kolekcji. <laughs> Mam Saharę na ustach, wszystkie suche skórki podkreślone. Dobra, błyszczyk. Okej.
Jeszcze sobie dorzucę odrobinę rozświetlacza mojego. Troszeczkę. Ok, jestem gotowa na podsumowanie. Był to mój pierwszy raz, jeśli chodzi o jakikolwiek kontakt z kosmetykami KKW, czyli Kim Kardashian West. I muszę Wam powiedzieć, że jestem pod bardzo wielkim wrażeniem. Po pierwsze, cienie łączą się genialnie, zarówno struktury matowe, jak i struktury perłowe łączą się genialnie. Jedna wchodzi na drugą, nie ma problemu z blendowaniem. Obiecuję Wam, że to nie jest ostatnia paleta, którą kupiłam sobie z KKW, ponieważ jestem zachwycona. Jedyne, co mnie nie urzeka w KKW, to układ kolorystyczny, ale wiecie, że ja pod tym względem jestem wybredna, bo ja lubię po prostu kolory. Lubię, jak na tle jakichś tam neutralnych palet znajduje się jakiś kolor, który mi się dobrze, że tak powiem, tutaj wchodzi. Nie wiem, ja bym tutaj dorzuciła albo róż, albo fiolet, albo brzoskwinię nawet. O, brzoskwinia by fajnie tutaj wygląda. Natomiast, tak jak mówię, no jest to fajny basic, fajna, neutralna paleta, genialnie się nią pracowało. Jestem zachwycona, naprawdę jestem zachwycona tym, jak się pracowało. Co do produktów do ust, bo jeszcze mi zostanie róż na koniec, to tak, błyszczyk ma przepiękną konsystencję, bardzo nawilżającą, bardzo fajną. Konturówka mi się bardzo podoba, choć jest dla mnie, uważam, trochę za ciemna i robi taki efekt delikatnego plastiku na ustach. Natomiast strasznie jestem na niej, jeśli chodzi o tą pomadkę. Jest tak sucha, jak wiór. Dzięki temu pewnie jest mocniej napigmentowana i pewnie osoby, które mają mniejszy problem ze skórkami na ustach, nie będą miały problemu z tą pomadką. Ale ani kolor mnie nie urzeka, jest taki zbyt plastikowy. Ani, no nie podoba mi się ten nude. On jest za jasny i dla mnie jest za jasny, a co dopiero dla niej. Tak szczerze. <laughs> Uważam, że dla niej jest totalnie za jasny, bo ona ma dużo ciemniejszą karnację niż ja. Jeśli chodzi o błyszczyk, to jest naprawdę fenomenalny, bardzo fajnie leży, on jest taki półtransparentny, jest mega. Jestem zakochana w różu, jestem totalnie zakochana w różu, gdzie ja raczej, jak wiecie, ja nie jestem człowiekiem róż, a bronzer, tak ten róż jest po prostu przepiękny i na pewno będę go używać. Podsumowując, to są naprawdę dobre kosmetyki, naprawdę dobre kosmetyki, przynajmniej tą kolekcję, którą testowałam. Szkoda, że tak późno się zdecydowałam. Ani na moim kanale jeszcze nie było Kylie Cosmetics, oprócz chyba pomadek.
Więc dajcie znać w komentarzu na dole, jeśli chcecie, żebym przetestowała kolejne, że tak powiem, z Kardashianek. Dzisiejszy makijaż starałam się wykonać taki właśnie w stylu Kim Kardashian, takie seksowne, mocne, brązowe oko. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Wyszedł bardzo uniwersalnie, więc tym bardziej myślę, że się komuś przyda. Taki makijaż. Kolczyki są z Bershki, bo o nie dostaję notorycznie mega dużo zapytań, przynajmniej na Instagramie, kiedy je zakładam. No i cóż mogę Wam dzisiaj powiedzieć? Dzisiaj Wam już pięknie dziękuję za uwagę. Jestem zachwycona kosmetykami Kim Kardashian West. Będzie mi miło, jeśli dołączysz do mnie na Instagramie i dzięki, że jesteś na premierze. I tak jak już powiedziałam wcześniej, bardzo, bardzo, bardzo i mówię o tym w każdym filmie na końcu, wielką radość mi sprawia, jeśli oddajecie kciuk w górę pod tym filmem, to znaczy, że materiał Wam się podoba, a dla mnie te statystyki są bardzo ważne, dla Was to jest tylko sekunda, więc jeśli jesteś dobrym, życzliwym człowiekiem i pod warunkiem, że podoba Ci się ten materiał, kliknij kciuk w górę. Będę Ci wdzięczna. Pamiętaj, bądź moim subskrybentem, wspieraj ten kanał, bo dzięki Twojemu wsparciu powstają kolejne materiały. Czekam na Wasze opinie, czekam na Wasze komentarze. Do następnego! Fajnie, że dzisiaj byliście. Do następnego, hej!